Dzisiaj, słuchajcie, jest mecz Polska-Słowenia o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć, ale zanim to, to dla was nagrywam specjalnie na niedzielę odcinek z waszej ulubionej serii, czyli co? To i owo o mnie! I dzisiaj zaczniemy od pierwszego tematu od razu, bo jest dosyć istotny i chciałbym poruszyć. Tutaj mam jak coś dane w tle, także jeżeli mi się świecą okulary, o, świecą mi się okulary, to wiecie, że to przez to, że mam trochę zrobione dzisiaj. W notatniku trochę napisałem rzeczy, o którym chcę powiedzieć. W poprzednich odcinkach tak akurat nie było, bo czasami mam, że odcinki muszę mieć trochę bardziej doprecyzowane informacje i tak dalej. Wiem, o czym powiedzieć, a czasami mi samo idzie. Dzisiaj samo nie idzie. Dzisiaj muszę sobie wspomóc, także mamy i słuchajcie, pierwsza jest ciekawa informacja. Ogólnie mam pewną wiadomość do pewnego y, rapera, twórcy internetowego, w sensie twórcy internetowego, no muzyka ogólnie. Ym, a dokładnie o Kękę, ale dlaczego o nim? Już mówię, słuchajcie. Jak możemy wyczytać z Kętrzyńskiego Centrum Kultury, wielkimi krokami nieuchronnie zbliżało się koniec lakacja, y, koniec lata, koniec wakacji, aż mi się plącze język. I w Amfiteatrze Kętrzyńskim o, o godzinie dziewiętnastej trzydzieści trzydziestego pierwszego sierpnia, czyli to była sobota, były występy. Występowała Mary z Polski oraz Kękę właśnie wspomniany. I co tam się wydarzyło? Słuchajcie, mnie akurat nie było, bo nie jestem fanem Kękę osobiście. Uważam, że jego muzyka mnie nie porywa, ale jeżeli kogoś porywa, to spoko, to rozumiem, tak? Szanuję, że angażuje się w muzykę, że robi to, co kocha i ludzie to uwielbiają. Także bardzo to szanuję, że cały czas nie zwalnia tempo oraz cały czas się nie poddaje. To jest też bardzo istotne. Za to ogromny plus dla niego. Ale ostatnia sytuacja, którą on spowodował, bardzo mi się nie spodobała i chciałem, chciałem to omówić, także już zaczynam. Mój cioteczny brat, on ma na imię Karol, przyszedł na jego koncert, bo uwielbia Kękę akurat, słucha go dosyć często, tak, yy, lubi jego muzykę i tak dalej, no to blisko miał ten koncert i powiedział, czemu nie, oczywiście skoczę, sobie posłucham i tak innych twórców i tak dalej. I chciał sobie zrobić z nim zdjęcie, chciał autograf i tak dalej. Jeżeli psa słychać z tyłu, to bardzo przepraszam, nic niestety nie mogę na to zrobić. Muzyka, mam nadzieję, że tam w tle leci i nie będzie go słychać. Albo jakoś go wyciszę. Magicznie. <laughs> No i właśnie chciał y, autograf od niego i zrobić sobie wspólne zdjęcie, bo naprawdę Był jego widzem, fanem, w sensie widzem, może bardziej fanem i chciał po prostu zrobić z nim zdjęcie, właśnie autograf, jak mówię. I specjalnie on wszedł za kulisy, nie jakimś tajnym sposobem, że musiała go ochrona łapać i tak dalej. Przebił się przez ochronę, nie. Po prostu został wpuszcza- wpuszczony tam w miejsce, gdzie oni odpoczywali albo po prostu przychodzili, ubierali się, czy tam jakieś, wiecie, detale robili i on chciał sobie zrobić zdjęcie, a Kękę powiedział nie, nie, nie zrobię sobie z, z tobą zdjęcia. Po prostu, bo nie robię z nikim. I teraz jak można to odbierać? On ma widownię, tak? On ogólnie stał się w, e, sławny poprzez fanów i ro- nie robienie sobie zdjęć z fanami, którzy tak naprawdę z niego zrobili tak zwaną gwiazdę, to jest trochę dla mnie no, nielogiczne, bo powinno się robić w ramach szacunku, w ramach szacunku, też w ramach szacunku, ale w ramach takiej rekompensaty, że słuchają muzykę, podoba się, no to wiecie, energia pozytywna, robimy sobie zdjęcia, autograf oczywiście i tak dalej. A tutaj taki negatywny, negatywny odbiór i jeszcze w dodatku, wiecie, no to był wielki fan Kękę. Nie zrobienie z nim zdjęcia oraz nie danie autografu, no to jest trochę, słuchajcie, słabe. Według mnie, no i troszeczkę może to podchodzić pod moje przynajmniej myślenie, że mnie tam nie było, oczywiście, bo ja nie pojechałem na ten koncert, ale jak ja to usłyszałem, to stwierdziłem, że to jest taka gwiazdeczka tak zwana już, wiecie, że odbiło mu do głowy ten, sława, pieniądze i tak dalej i on nie musi sobie robić zdjęć z fanami, którzy wypromowali praktycznie go, że on stał się sławny, no przecież słuchają jego muzykę i dlatego on y, buduje swoją karierę na tym. Także myślę, że tutaj ogromny, ogromny minus w stosunku do Kękę, no i tak jak nic nie miałem do niego, to to trochę mam zarzuty, choć dalej na plus jego karierę i tak dalej niech robi, ale jako osoba troszeczkę u mnie jest minus. No niestety, no. Jeżeli taka sytuacja miała i to było bez powodu, że po prostu sobie nie robię zdjęć i nie daję autografów, no to według mnie to jest ogromny minus. Także taka informacja główna, że no niestety bardzo mi się to nie spodobało i chciałem wam przekazać, że po prostu no, takie zachowania przynajmniej mi nie podobają. A teraz zapraszam was na pierwszy format, czyli ciekawostkę. O kim? To może o mnie. A taka ciekawostka o mnie, słuchajcie, jest taka, że ym, jeżeli oglądam jakieś horrory, to ja mam jedną zasadę. Bardzo prostą, ale jedną mam zasadę. Musi być przy mnie jakaś dziewczyna, do której muszę się przytulić, po prostu, bo horrory, no, mogę oglądać, ale wiecie, po prostu, żeby było śmiesznie i fajnie i tak dalej, muszę się do jakiejś dziewczyny przytulić, także jeżeli ktoś mnie zaprosi na horror, no to dziewczyna, jak z jakimiś kumplami, to spoko, obejrzę i tak dalej, ale też będę, wiecie, tak się sam skrywał i będę się bał, bo horror jednak ta muzyka i tak dalej, emocje i, yy, i w ogóle te efekty sprawiają, że trochę się boi człowiek, no ale jak jest jakaś dziewczyna, no to muszę się do niej przytulić z horroru. No i dobrze, słuchajcie, drugi temat jaki jest, króciutki dosyć, ostatnio byłem chory, trwało to jeden, półtorej dnia, coś takiego. Po szkole przyszedłem, zacząłem się źle czuć, myślałem, że to przejdzie, ale jednak zostało. Byłem chory, chciałem w ogóle tego samego dnia nagrywać, ale choroba spowodowała, że nie mogę. Oczywiście lecimy dalej z kangurkiem K O i właśnie chciałem nagrać kangurka K O, ale jest, jest jeszcze zapas. Ale postaram się przez ten weekend, który już dla was minął, żeby nagrać właśnie odcinek sobie z kangurka K O, żebyście mieli jednak ten zapas, żebym tylko ja wrzucał i nie martwił, i nie martwił się, że nic nie będzie wlatywać. A na razie wlatuje, wy się cieszycie, ja się cieszę, a my lecimy do kolejnego formatu. A kolejnym formatem jest <laughs> takie fajne przyjście. Pytanie od widza jest bardzo ciekawe i bardzo chcę na nie odpowiedzieć. Zadał mi X-Men, kiedy live, bo dawno nie było. I słuchajcie, mam dla was niespodziankę, która odbędzie się na live'ie, bo w tym tygodniu nie było live'a, tak jak oglądacie ten odcinek, ale już być może w następnym odcinku, w następnym odcinku, w następnym tygodniu oczywiście, będzie live, słuchajcie, będą może dwa live'y, piątek, sobota osiemnasta, ale wracamy z live'ami na YouTubie i będzie być może niespodzianka na live'ie, także bardzo serdecznie was zachęcam, żebyście byli. Przypominam, piątek osiemnasta albo sobota osiemnasta. A jak coś, to może dwa na raz, o. Możemy tak zrobić, słuchajcie, jeżeli będzie dużo osób zaangażowanych w live'y, to naprawdę, to są najlepsi widzowie. Jak są na odcinkach, oglądają. Yy, są yy, oczywiście na live'ach, to jest w ogóle epickie. Jak jeszcze na Facebooku, jeszcze na Discordzie, jeszcze na Discordzie Black Community, to jesteście po prostu najlepszymi widzami i z takimi to pionę zbić tylko. No i serdeczne gratulacje, serdeczne gratulacje, serdecznie dziękuję za to, że jesteście na tych wszystkich platformach. A jak jesteście, no to po prostu słuchajcie, szacunek, ja się kłaniam nisko i bardzo dziękuję, że jesteście tak zaangażowani w mój kanał i mam nadzieję, że takich widzów będę miał najwięcej. A teraz słuchajcie, przejdziemy do polecanego youtubera od razu, z formatu na format.
A polecanym kanałem, tam youtuberem jest JudiMakeFun, słuchajcie. JudiMakeFun to jest ogólnie Pokemaniak, yy, robi content pokemonowy, więc jeżeli kogoś Pokemony rajcują, na pewno musi znać jego kanał. sto siedemnaście tysięcy subskrypcji nie bierze się znikąd, a jego opis jest taki: hej, jestem Judi znów, znany również jako JudiMakeFun, a moim hobby jest granie w gry. Na moim kanale na pewno znajdziesz coś dla siebie. Nagrywam z P C-ta, PlayStation cztery, trzy D S a oraz Nintendo Switch. Podobał Ci się kanał? Chcesz śledzić moje poczynania w grach? Zostaw suba, a w zamian odwdzięcz-, odwdzięczę Ci się codzienną dawką materiałów. Ja tak samo mogę powiedzieć, ale nie codzienną dawką materiału, ale raczej co dwa dni albo wtorek, czwartek, niedziela obecnie. Trzy razy w tygodniu dawką yy, materiałów. Nie akceptuję chamstwa w komentarzach pod moimi filmami, tak samo, oraz w trakcie streamów, tak samo. Więc jeśli chcesz napisać coś głupiego, to zastanów się sto razy, bo bana można dostać bardzo szybko. I dokładnie to samo mówię, no ost-, jeżeli też Pokemony was nie ciekawią, to ostatnio właśnie serie z Nintendo Switch, jakieś serie inne, co ty mamy? Zeldę mamy, Legend of Zelda, może was zaciekawi. Tomb Raider jakiś, słuchajcie, Asasyna gra, także bardzo serdecznie zachęcam na jego kanał, w prawym górnym rogu macie i oczywiście w opisie, także bardzo serdecznie zachęcam. A teraz przejdziemy do ciekawej kwestii, bo mamy dzisiaj przegląd miesiąca, bo minął praktycznie miesiąc, także przeglądniemy sobie, jak tam głosowaliście w ankiecie i tym zakończymy nasz odcinek. No dobrze, słuchajcie, ankiety, zobaczmy jak głosowaliście. Pod odcinkiem ukradli mi wszystkie konta, czyli ostatnim. Pytałem was, czy oglądałeś odcinek z grafem, było tak albo nie, ale to szybko nadrobię. I jedna osoba zagłosowała na tak, co się bardzo cieszę, że oglądacie, że ktoś oglądał odcinek z grafem. Nie, ale to szybko nadrobię, także gościu nadrabiaj i lecimy dalej. Po jednym głosie, słuchajcie, głosujcie w ankietach, pewnie mam da-, dla was znów pytanie, także bardzo serdecznie zachęcam do głosowania w ankiecie, bo będę o was mówił pod koniec miesiąca, także bardzo serdecznie zachęcam. Więcej niż jedno zwierzę to dużo ruchu i randka. Takie pytanie, jedna osoba, jedna osoba odpowiedziała owca, <laughs> a druga M, a nikt nie odpowiedział na lamę, znów dwa głosy, także tu taki żarcik z mojej strony. I słuchajcie, poważne zmiany na kanale, odcinek był stojowo o mnie i tam miałem dwa głosowania, także podoba wam się ta zmiana. To jest dosyć istotne pytanie i dwie osoby zagłosowały mi to obojętnie, czyli Obojętnie wam, czy będę robił różne materiały, czy skupiał się na jednej serii, a jedna odpowiedziała nie, wracaj do poprzedniego. Zobaczymy, zobaczymy, na razie efekty są lepsze niż w poprzednim, ale zobaczymy. Na razie nic nie mówię. Drugie głosowanie y, y, było na temat też się boisz pająków? Dwie osoby odpowiedziały na tak, y, więc po prostu słuchajcie, no boicie się pająków, no ale jesteście ze mną, także nic wam się nie stanie. Y, jeszcze była ankieta, tego jeszcze o mnie nie wiedzieliście, no ale nikt niestety na niej, na nią nie zagłosował. Bo było pytanie, kim byś wolał zostać? Było sumo czy profesorem, bo mówiłem, że takie miałem marzenia, nikt niestety, niestety, bo to naprawdę było fajne głosowanie, nie odpowiedział, no ale trudno, słuchajcie, no <laughs> ta, tak po prostu już jest, ale mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku będziecie głosować oczywiście, bo na pewno jakieś pytanie się znajdzie. Również zadawajcie mi pytania w opisie, w opisie, w komentarzach, ja cały czas się mylę, słuchajcie. No ale co, to już koniec, słuchajcie, tego odcinka. Tak szybko przeszliśmy, słuchajcie, tak szybko y, to wszystko załatwiłem. No i mam nadzieję, że przeszliście razem ze mną, tak? Oglądacie te odcinki, bo one specjalnie nie są długie, żebyście, słuchajcie, obejrzeli je w całości, bo naprawdę cała, cały materiał jest naprawdę, dużo jest informacji, szybko muszę opowiedzieć, duża jest kopulacja tego wszystkiego materiału, a jakoś jeszcze spróbuję to zmontować, żeby tam wstawić formaty i tak dalej, albo jak przełykam ślinę i tak dalej, bo ja to nagrywam od razu, no to słuchajcie, musicie to oglądać całe, a jeżeli ktoś ogląda właśnie jeszcze całe materiały od początku do końca, to jesteście najlepszymi widzami. To się zgadza. A ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeżeli wam się spodobał odcinek, to oczywiście łapa w górę, komentarz właśnie z pytaniem, albo możesz napisać, czy, czy jesteś, wiecie, na Discordzie, na którego bardzo serdecznie zapraszam, na mega epickiego Discorda Black Community, też również zapraszam na Facebooka, gdzie tam są ciekawe informacje i obstawiam w tym tygodniu, co teraz będzie, że podam taką informację tylko na Facebooku, skąd wzięła się nazwa To i Owo O Mnie, także bardzo serdecznie zachęcam, bo tam się pojawi nawet zdjęcie, a widzicie? Pojawi się zdjęcie, także zachęcam tam. No i oczywiście subskrypcje zostawiajcie. Dziękuję w ogóle wam za sześćset sześćdziesiąt subskrypcji. Lecimy dalej, słuchajcie. Jeżeli będzie tysiąc, to będę miał dla was kapelutek, giveaway. Także bardzo serdecznie zachęcam do subowania i trzymajcie się bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Widzimy się już we wtorek w Kangurku Kao. No i cześć!